Mieszkańcy Karpnik boją się o swoje bezpieczeństwo, ponieważ most przy głównej drodze jest w złym stanie technicznym.
Mieszkanka jestem Karpnik, mieszkam już 62 lata. Że ten most to w ogóle nikt się nie interesował tyle lat, to aż strach może nawet nieraz jechać przez ten most.
A chodzi o to, że ten most jest żarty przez korozję.
Zostało ograniczone maksymalne dopuszczalne obciążenie mostu. Osoby korzystające z komunikacji publicznej mają problem.
W związku z tym, że autobusy jeżdżą naokoło wsi drogą okrężną, muszą daleko chodzić na przystanek autobusowy MZK. To jest koło kilometra drogi. Droga nie jest asfalt, tylko polna taka zwana.
Zakaz ruchu dla samochodów ciężarowych nie jest przestrzegany przez wielu kierowców.
Duże samochody jeżdżą i wszystkie jeżdżą. I co z tego, że oni postawiali, zamknęli, jak i z drzewem nieraz jadą.
Ciężarowe samochody jeżdżą po tym moście, ale autobusy czerwone nie jeżdżą. A kiedyś była tabliczka, zakaz, ale nie dotyczyło autobusu.
Faktycznie tamtędy przejeżdżają ciężarówki, no to myślę, że to już kwestia akurat nie nasza, tylko policji i zarządcy, żeby faktycznie na to wpłynąć.
Most i droga są zarządzane przez powiat.
Połowa mieszkańców podpisała się pod petycją do starosty karkonoskiego o podjęcie pilnych działań naprawczych mostu na drodze powiatowej.
W budżecie na 2025 rok mamy już środki zapisane na projektowanie i jak będziemy mieli takie możliwości, to również będziemy składali wnioski, czy to do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, czy inwestycji lokalnych, no i będziemy chcieli w przyszłości przebudować ten most. Na ten moment zlecamy dokumentację projektową na przebudowę całkowitą tego mostu.
Nam zależy jak najszybciej, żeby ten most został, mówię, zrobiony, odremontowany, ewentualnie żeby była decyzja powiatowego inspektora nadzoru, która pozwoli na użytkowanie tego mostu. Dzięki temu komunikacja karkonoska, ale nie tylko, bo również i nasze czerwone autobusy, czyli MZK, wróci z powrotem na ustalone trasy.
Niestety od projektu do realizacji długa droga.